Hej, dzisiaj wam pokażę mojego nowego dinozaura, którego dostałem na święta. A to jest gigantozaur. Jest takiej wielkości. Umie. Jest głośny, obraca się. No i oczywiście ma też kod. O kurczę. Ma też kod. Tu. Ogonem tak rusza. Tak się prezentuje. Zęby ma. Nogi mu się wykrzywiły, też mu się wykrzywia. Zęby ma takie gumowate. Ręce też się ruszają. No, stopy czasami się tak przekręcają. Nie ma tym razem na stopie kodu. No. I tak się prezentuje.